Ksiądz Józef Tischner, którego słowa są mottem dzisiejszego spotkania, o tych, którzy zaprzepaszczają dobro wspólne, myśląc tylko o własnych indywidualnych czy partykularnym interesie, pisał, że są gotowi podpalić katedrę, a może parlament, powiat czy gminę, byle sobie przy tym ogniu usmażyć jajecznicę. Oczywiście nie ma w tym nic złego, że ktoś chce sobie usmażyć jajecznicę, ale nie wolno dla tego celu podpalać ani katedry, ani parlamentu, ani powiatu, ani gminy. Nie ma nic złego w tym, że polityk ma własne aspiracje, że troszczy się o swoje własne dobro, o dobro rodziny czy polityczny interes własnego ugrupowania. Ale nie można piec tej pieczeni na ogniu podpalanego i niszczonego dobra wspólnego. Nie wolno podpalać ojczyzny, nie wolno niszczyć narodu. Na to nie może być zgody i nigdy nie będzie. Szanowni Państwo,
Chciałbym serdecznie Państwu podziękować. Chciałbym bardzo podziękować samorządowcom. Podziękować za odpowiedzialność, za mądrość, za pragmatyzm, za to, że Państwo tworzycie Polskę, że Państwo tworzycie nasz dom, że Państwo tworzycie, współtworzycie razem z nami naszą ukochaną ojczyznę. Ekscelencja, bardzo serdecznie dziękujemy za modlitwę, za wsparcie, za to wszystko, co Ekscelencja dla nas robi i życzę Ekscelencji dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego na cały rok i na całe swoje życie. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i życzymy wszystkiego najlepszego.
Pragnę w tym momencie w imieniu nas duszpasterzy złożyć Państwu wyrazy i wdzięczności, ale także najlepsze życzenia.
Naszemu parlamentowi dziękujemy za troskę o Polskę, o polskie prawo, praworządność, właśnie o dobro wspólne. Dziękujemy za to zatroskanie, aby Polska była znana i szanowana. I za bardzo konkretne sprawy. Panie Marszałku, nie sposób uciec od tego tematu Światowych Dni Młodzieży, to zrozumiałe. Pragniemy bardzo serdecznie podziękować za wsparcie przygotowań do Światowego Dnia Młodzieży, za ogrom wysiłku władz państwowych, także samorządowych, aby pojawiła się taka piękna wizja Polski. Młodzież, która przyjechała do naszej ojczyzny, wyjechała z przepięknym obrazem Polski, polskiej historii, polskiej kultury, polskiej kuchni, ale przede wszystkim polskiej pobożności, polskiej gościnności. Bardzo dziękuję za to przygotowanie i moi drodzy, jeżeli można, to chcielibyśmy pogratulować naszemu parlamentowi jednomyślności. To jeden, jedyny raz tak się zdarzyło, że polski parlament, polski Sejm, bo w Senacie coraz troszkę było już troszkę chyba inaczej, polski Sejm był jednomyślny raz jeden w tej kadencji. Wtedy, gdy podejmowano czy głosowano ustawę na temat Światowych Dni Młodzieży, czy my możemy być razem i Światowe Dni Młodzieży pokazały, że jest to możliwe. Na ten czas, który daje nam Pan Bóg, przyjmijmy Boże błogosławieństwo dla nas, dla wszystkich władz, dla naszych rodzin, dla naszej ojczyzny. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże w tym nowym roku.
Myślę, że to jest piękna tradycja tutaj powiatu przysuskiego, że co roku spotykają się wszyscy samorządowcy pod patronatem pana starosty Niemirskiego i można podziękować za cały rok, za to, co się udało zrobić, podsumować ten rok i wyznaczyć perspektywy i pracę na kolejny. Myślę, że dzisiaj tutaj padły bardzo mądre i bardzo ważne słowa ze strony pana starosty, mówiącego o odpowiedzialności polityków za to, co się dzieje i w małej ojczyźnie, ale nie tylko, bo także w tej ojczyźnie naszej, w rozumieniu naszego państwa. Jestem przekonana, że wiele słów każdemu z nas zapadło głęboko w sercu i warto by było, żeby one były wyznacznikiem dla naszej pracy w tym roku 2017, czego wszystkim życzę.
Jestem bardzo zadowolony z tego, że gościliśmy na ziemi przysuskiej tak wielu zacnych gości. Podkreślę, że przyjechał po raz kolejny do nas marszałek Senatu, który jest przyjacielem tej ziemi. Przyjechali nasi posłowie. Jest od lat z nami ksiądz ordynariusz. Także z tego powodu wyrażam zadowolenie i radość, że jest taka okoliczność i że możemy się wspólnie cieszyć, możemy razem spotkać się i porozmawiać. A jakie plany na przyszłość? Na pewno powiat przysuski będzie się dynamicznie rozwijał. Budżet tegoroczny jest równie bogaty jak w poprzednim roku. Budżet to ponad 70 milionów złotych, więc myślę, że wszystkie te nasze plany, które są skierowane szczególnie na budowę dróg, będą zrealizowane. Mamy nadzieję, że będzie powiat rozwijał się całościowo, nie tylko drogi, ale również ta sfera socjalna. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A myślę, że mam nadzieję, że te plany będą zrealizowane.
Podczas uroczystości Przysucha jakby pokazała, że ma się czym chwalić. Orkiestra Dęta, W pełnej krasie pokazała, że poziom, jaki prezentuje, to naprawdę jest krajowa czołówka.
Tak, orkiestra rzeczywiście już prezentuje poziom ogólnokrajowy, wyjeżdża na festiwale orkiestr dętych i jest naszym takim bardzo dobrym ambasadorem tej ziemi. Cieszymy się, że jest grono ludzi, którzy poświęcają swój zapał, czas, talent i że ten talent jest wykorzystywany właśnie w tym miejscu i w ten sposób. No, orkiestra działa już kilka lat, ale wiemy, że jest orkiestra młodzieżowa. Ona potrzebuje tej opieki całorocznej. Jedne roczniki odchodzą, kolejne przychodzą. Praca trwa cały czas i myślę, że ten wysoki poziom orkiestry będzie utrzymany.
Jest mi bardzo miło, że kolejny raz mogę gościć w Przysusze, w ziemi przysuskiej. Ziemia Przysuska to piękny region. Bardzo zawsze z wielką, ogromną przyjemnością tu przyjeżdżam. Na mnie robi wrażenie kultura przysuska. Ziemia Przysuska kwitnie kulturą. Tak jak pan starosta powiedział na wstępie o inwestycjach, o budżecie 70 milionów złotych budżet, 20 milionów na inwestycje, to rzadko się spotyka, żeby tak duże pieniądze przeznaczyć na inwestycje, ale podczas tej uroczystości, jak oglądałem, właśnie słuchałem i orkiestry, i wszystkich absolwentów ze szkoły muzycznej w Ruszkowicach, robi to ogromne wrażenie. I powiem tak, że region radomski to 500 tysięcy ludzi, ale ziemia przysuska ma ogromny wkład w ten region, w kulturę i za to wszystko chcę dzisiaj podziękować. I myślę, że kolejny ten rok to będzie rok bardzo pomyślny dla tego regionu, dla tej ziemi przysuskiej i życzę wszelkiej pomyślności wszystkim mieszkańcom ziemi przysuskiej, samorządom, samorządowcom, radnym, właśnie żeby jak najdłużej podejmowali tak świetne decyzje dla tej społeczności, dla tego regionu. Dziękuję bardzo.